Witajcie, to ja, kolejny odcinek tego mojego testowania, ale tak jak widzicie, nie u mnie w domu, tylko na wyjeździe. Już byłem razem z Jabkario w McDonaldzie, tam testowaliśmy już, a już nie będę przypominał, co testowaliśmy, sami obejrzyjcie ten odcinek. A dzisiaj jestem przy, tak jak widzicie, Kentucky Fried Chicken. No i chciałem dublować, po co znowu McDonald's, spróbujmy gdzieś indziej. A co dokładnie tu będę testował? Ano gorącą nowość od legendarnego Dzikiego Billa. Okej, także jestem już tutaj w środku KFC. Tych skrzydełek będę sobie dodawał bohatera dzisiejszego odcinka przede wszystkim, czyli jest to Immersion. Od razu też odpowiem, że od Dzikiego Billa mam tutaj Iskrę i będę też sobie je porównywał. Konkretnie pełna nazwa Immersion Smoked Imperial Porter Hot Sauce. Reklamują go jako najlepszy ostry sos barbecue. Immersion współtworzy Pinta Barrel Brewing jako dostawca portera bałtyckiego z wędzonymi nutami. Dalej jeszcze jest Polish Barbecue Mafia, mistrzowie polski barbecue, których dym stanowi serce tego sosu. No i Dziki Bill, czyli kompozytorzy całości. Wam czytam skład, jest dosyć obszerny. Pulpa pomidorowa, no to składają się pomidory, sól, regulator kwasowości, kwas cytrynowy. Piwo Pinta Barrel Brewing Immersion zawiera słód jęczmienny i płatki owsiane. Ocet balsamiczny, na co składają się ocet winny, zagęszczony moszcz winogronowy, barwnik E150D. Dalej sok pomarańczowy, cukier, wędzone habanero, cebula, sos Worcestershire, mam nadzieję, że dobrze odczytałem. Ocet słodowy, jęczmień, ocet melasa, cukier, sardela ryba, ekstrakt z tamaryndu, szalotka bądź szałotka, tu jest napisane, nie wiem, czy to jest dobrze, czosnek, przyprawy, aromaty. To był skład tego sosu Worcestershire. Mam nadzieję, że dobrze pamiętam, że tak się dobrze czyta. Mogę się mylić. Czosnek, sos tamarind, na co składają się woda, ziarno soi, sól, ocet spirytusowy, czosnek granulowany, sól. Boże słodki, jaki obszerny skład. A ja już tutaj właśnie go otworzyłem i zabieram się za zapach. Wędzona nuta barbecue nie jest jakaś mega wyrazista, ale bardzo przyjemna. Czuć też jakby trochę słodyczy. Im więcej się zawąchuje, tym bardziej to wędzenie. Zapach jak najbardziej bardzo pozytywny. Po wsparciu się składem tutaj stwierdzam, że faktycznie trochę jakby piwa czuć. Generalnie zapach bardzo bogaty, ale najwyraźniejsze są te nuty właśnie słodyczy i wędzenia. Zapowiada się super. Spójrzcie, pełna łycha. Oczywiście w trakcie będę sobie dodawał. Od tej strony może trochę tutaj, o. A jest pikantny wyraźnie. Bardziej czuję taką fajną panierkę tego kurczaka, taką chrupiącą, delikatne, mięciutkie mięsko. Fajna, słona panierka. Czuję taki klimat takiej wędzonej słodyczy. Tutaj próbuję dalej go nakładać, ale lecimy dalej. Jest wyraźnie pikantny, mocno pikantny. Lekko ostry nawet bym określił. Teraz w tym momencie już ostrość się wzmocniła po zjedzeniu całej tej pałki kurczaka. No, mam wrażenie, że z każdą chwilą przybiera na mocy. Już teraz robi się dosyć wyraźnie ostry. Czuję takie Działanie jakby od pieprzu, ostrość się rozwija. Jak chodzi o smak, no cały czas tak samo go odbieram, wyraźna, bardzo fajna słodycz przemawia na jego korzyść. Jak na razie wydaje się, że będzie właśnie bardziej słodki od Iskry. Nie będziemy się pieprzyć z żadnymi łyżeczkami. Patrzcie na to. O. Próbujemy. O Jezu. No, on jest dosyć ostry. Na początku był tak na kilka tysięcy. Zaczyna mieć pod 20. Zaczynam go odczuwać na spokojnie. Zobaczymy, jak Iskra się prezentuje w konfrontacji smakowej bezpośrednio na skrzydełku. Mniej wyrazisty w smaku, chociaż odczucie słodyczy jest bardziej podobne. Jakbym miał wykazywać jakąś różnicę, to oba są słodkie, ale jednak Immersion jest w tej słodyczy bardziej wyrazisty i to by mówiło na jego korzyść, ale tak to one są bardzo podobne. Wydaje mi się, że Iskra ma taki posmak, tylko ten posmak to jest whisky, chyba to whisky, bo tutaj przecież w składzie whisky nie było, tylko piwo. No tak, i to zapewnia ten nieco inny klimat. Ale zaraz tu już robię próbę łyżeczki i to mam nadzieję wszystko wyjaśni. Tak się to prezentuje, taka łycha jak wcześniej oczywiście. I sprawdzamy. No 20 kilka tysięcy to on ma na pewno jako ostrość. Za ciekawe, jak się zaczyna go jeść z czymś, z tymi skrzydełkami go jadłem, to już nie zapowiadało, że on w ogóle będzie taki ostry. <clears throat> Pali w gardło. Co do smaku, wyraźnie czuć to piwo, ten przy braniu bezpośrednio z łyżeczki. Także wpierw ten słodki akcent sosu barbecue, bardzo wyraźnie słodki, potem rośnie coraz bardziej ostrość w ustach i razem z nią pojawia się właśnie ten smak piwa. Piwo wcześniej przy zapachu zaznaczało swoją obecność bardzo mikroskopijnie, w smaku zaznacza bardzo wyraźnie. Zaraz tu będę próbował iskrę. No ta obecność tego whisky to jest zupełnie co innego. Ta jego słodycz tutaj jest w sensie pozytywnym Iskry bardziej taka rozwodniona się wydaje w stosunku do tego, co oferuje Immersion. Mogę powiedzieć, że Immersion może być najlepszym sosem barbecue w Polsce, jak najbardziej. Ale jak dla mnie ex aequo z Iskrą. Dlaczego? Bo obydwa różne mają natężenie tej swojej słodyczy w smaku. Ten jest wyraźnie bardziej taki słodki, taki... W porównaniu z Iskrą to nawet bym powiedział, że idzie w stronę takiego ulepku. Na brzuch mi wchodzi. Immersion wchodzi mi na brzuch właśnie. Ojej. Ten tutaj to jest słodycz połączona fajnie ze smakiem, chyba słodyczą mogę powiedzieć whisky. Tak to się przynajmniej odczuwa, jak słodka whisky w smaku. A tutaj wyraźnie czuć taką właśnie bardziej mocniejszą słodycz połączoną ze smakiem charakterystycznym, bardzo wyjątkowym smakiem piwa. Oba są bardzo dobre. Czyli na pytanie postawione w tytule muszę odpowiedzieć, tak, Immersion jest najlepszy, ale ex aequo z Iskrą. Niespodziewanie wlazłem w podsumowanie. Tu jeszcze mam trochę jedzonka. Jeszcze sobie popróbuję tego Immersion troszeczkę i pokażę Wam, jak on się prezentuje. Może dodam jakieś dodatkowe słowo jeszcze na sam koniec.
Kiedy się je z nośnika jakiegoś, znaczy nośnika, w wypadku z tych skrzydełek, z tymi skrzydełkami w sumie, to ten akcent piwa w ogóle nie jest wyczuwalny, jedynie ta słodycz i ostrość jest przytłumiona. On z łyżeczki sprawił, że mi wręcz paliło gardło i palił brzuch przede wszystkim przez moment. A tutaj jedzony tak z tych skrzydełek, to dosyć o kilkanaście tysięcy SHU nawet, myślę, spada mu ostrość, co też jest ciekawe. Dobra, jeszcze i ostatnia łyżeczka w sumie leci i sobie krążki cebulowe, onion rings z nim zjem i zobaczymy, jak z tym wypadnie. Wyraźna słodycz, ten Worcestershire i też jakby z tych krążków jakby troszeczkę to piwo było wyczuwalne lekko. Dobrze, no to wszystko ostatecznie zjedzone. Werdykt jeszcze raz powtórzę. Dzięki swojej słabszej słodyczy, ale smaku wyczuwalnemu klimatowi whisky, słodkiego whisky, koniec końców. A tu mówię o iskrze oczywiście, a Immersion dzięki wyczuwalnemu smaku piwa w połączeniu z mocną, wyraźną słodyczą barbecue i prawdopodobnie pochodzącą też od tego sosu Worcestershire. One oba dzięki tym swoim cechom sprawiają, że są najlepszymi sosami barbecue w Polsce razem ex aequo. Taki jest mój ostateczny werdykt. Chyba jeszcze wcześniej się nie wyrażałem dokładnie o Immersion, właściwie jak on dokładnie wypadł tylko w kontekście tej konfrontacji. Bardzo dobry sos za smak, jakbym miał oceniać punktami, to dałbym 4,5. Myślę, że do piąteczki to istniały sosy, które bardziej mi smakowo pasowały, które próbowałem, ale naprawdę to będzie czołówka sosów, jakie kiedykolwiek jadłem. Dotrzymuję tutaj jak najbardziej kroku iskrze, ale też fajne przy nim jest to, że w porównaniu do iskry to jest po prostu bóg ostrości, jeśli konfrontujemy go z iskrą. Ogólnie jest, no, jakąś tam moc posiada swoją, wyraźnie odczuwalną, a w porównaniu z iskrą to jest bóg ostrości, więc to tutaj przemawia na jego korzyść. Jeśli chcecie poza świetnym smakiem barbecue poczuć też ostrość, to Immersion jak najbardziej to jako taka iskra ekstra, myślę, można go potraktować. Więc naprawdę super sprawa. Ja gorąco polecam, naprawdę. Dziki Bill po raz kolejny się spisał. Mam nadzieję, podobało się takie urozmaicenie, bo wiadomo, mogłem w domu zrobić po prostu taki po prostu o, test sosiku, ale tutaj postanowiłem, że żeby było ciekawiej, skonfrontuję go z iskrą i jeszcze do tego zrobię w takich, a nie innych okolicznościach. Aby tutaj była jakaś namiastka lokalu, jakiegoś filmu lokalowego, bo wiem, że wśród widowni tutaj mojej są widzowie, którzy na to czekają. Może nie do końca o to im chodzi, ale mam nadzieję, że to przynajmniej częściowo zaspokoi ich potrzeby. <laughs> Dobrze, nie przedłużam już w takim razie. Widzimy się w kolejnych moich filmach. See ya!